Nazywam się Agnieszka Banaszek. Ukończyłam studia z zarządzania zasobami ludzkimi na poziomie licencjackim w Uczelni Łukaszewskiej.
Nazywam się Marcin Banaszek, właśnie obroniłem pracę licencjacką na uczelni Łukaszewskiej.
Najbardziej utkwiły mi w pamięci zajęcia z doktor Renatą Lisowską ze względu na jej podejście praktyczne i ogromne wsparcie, jeżeli chodzi o doświadczenie.
Najbardziej wspominam zajęcia z panem profesorem Borko. Zajęcia były prowadzone bardzo profesjonalnie, wszystko było jasne, czytelne.
Wszyscy wykładowcy w Uczelni Łukaszewskiej byli w każdej chwili dostępni, według moich potrzeb, według pytań. Zawsze mogłam liczyć na wsparcie.
Wszystkie informacje były dobrze przekazywane. Sekretariat zawsze służył pomocą słuchaczom, więc nie było najmniejszych problemów z komunikacją.
Uczelnia Łukaszewski prowadzi kształcenie w sposób dostosowany do osób, które pracują i są aktywne zawodowo, więc terminy zjazdów, godziny zajęć były bardzo dobrze dopasowane.
Na tle konkurencji uczelnię Łukaszewski wyróżnia podejście do słuchacza, dostępność i elastyczność prowadzenia zajęć.
Przede wszystkim nacisk stawiany jest na kształcenie pod względem praktycznym. Myślę, że wrócę tutaj na studia magisterskie.
Przyszłym studentom uczelni przede wszystkim radzę, żeby jak najszybciej się zapisali na tą uczelnię, bo szkoda czasu na zastanawianie się.